I worship like a dog at the shrine of your light. I'll tell you my sins and you can sharpen your knife. Offer me that deathless death, the good God.
Ty, czekajcie, ja może to nie wiem, na taśmę? Kurwa. Ale jestem pojebany. Kurwa, co ja zrobiłem? Zepsułem biwak, kurwa mać. Poczekaj, zaraz to naprawimy. Czekaj, zaraz to naprawię. Zaraz, dajcie mi... Se, se, kurwa twoja mać. No jak można było zepsuć, kurwa, taki fajny biwak? Kurwa twoja mać jebana. Kurwa i już dwa tysiące... Kurwa, było trzy tysiące sto widzów i znowu jest dwa tysiące dwieście. Spierdolić taką okazję to trzeba być mną, nie? Ja pierdolę. No kurwa się rozryczę zaraz. No kurwa, no rozryczę się zaraz. Widziałeś, synek? Kurwa, tata zjebał okazję. Ja pierdolę. Dobra, kurwa. Ja pierdolę. W chuj, kurwa, z czymś, kurwa. To. A już się cieszyłem i chuj bombki szczelił. Dwa tysiące... Dobra, kurwa. Pierdolę. Jestem chujowy. Połamałem green screena. Ja pierdolę. Bez kitu. Albo nie, poczekaj. Czekaj. Chyba nie połamałem. A jednak nie połamałem. Czekaj. Idę. Już. Kurwa, zaraz będę. Czekaj, już naprawiam tylko. Na... Już, zrobiłem. Ja pierdolę, jak trzeba być takim chujem, nie? Kurwa, taką okazję zepsułem. Dobra, jestem. Dobra, jestem. Taką okazję, kurwa, zepsuć. Ja pierdolę. sto ludzi było, ludzie świata. trzy tysiące sto ludzi było. Wystarczyło, żebym, kurwa, rozpierdolił green screena i już, kurwa, półtora tysiąca poszło w pizdu. Kur...
Żeby spierdolić okazję życia, to trzeba być mną, nie? A już, kurwa, już się cieszyłem, no. Bo marzyło mi się trzy tysiące ludzi. Naprawdę, marzyło mi się trzy tysiące ludzi mieć. Było, ale no... Kurwa, gówno jebane. No skąd mogłem wiedzieć, nie? No skąd mogłem wiedzieć, że druga część nie jest przyklejona? Bo na tej rolecie, gdzie green screen schodzi, to tam jak się skończy papier, to on nie jest przyklejony, tylko on jest kurwa nakręcony po prostu. Ja myślałem, że jest przyklejony, nie? A on spadł po prostu i chuj. No pierdolę. Dobra. Szkoda, szkoda. No dobra, prowadzimy live'a dalej, nic się nie stało, chuj. Nic się nie stało. Ważne, że są ludzie, którzy byli od początku. I jedziemy. Jedziemy. Szkoda, szkoda, kurwa, mi się przykro zrobiło, nie? Chciałem zatańczyć, kurwa, coś, wiesz, po... chciałem się, wiesz, cieszyć, kurwa, chciałem zatańczyć, kurwa, zrobić jaja, bo trzy tysiące sto ludzi, a tu, kurwa, jak zawsze się coś musi spierdolić. Jak zawsze się coś spierdoli i koniec. Dobra, losujemy, moi drodzy. Trudno. Jestem skazany, kurwa, na porażkę. Dobra, losujemy. A B C, Team Góral i trzy razy Adik. Czerwone. Wypijemy chociaż. Chociaż wypijemy. Kurwa, kulka spadła. Ja pierdolę. Ty, kulka spadła i teraz nie wiem, gdzie jest. Ja pierdolę, poczekaj. Dobra, mam. <laughs> Jedziemy. No i niestety A B C nie udało się. A B C niestety nie udało się, ale kolejny los dla Team Góral. No, teraz to pijemy. Teraz to pijemy.